Sesja sportowa w związku z tym musi być na bogato, dlatego wjeżdżamy z kilkoma lampami. Pierwsza lampa na początek doświetlająca tło, setka R G B, dlatego żeby było fajniej kolorowo. Następnie dwie trzy setki kontry i lampa główna, która wypełni nam światłem modelkę.
So many hands up, so many hands up, but they disappear somewhere in the background. I'm going against the current, going against the current, and you're still moving away. And it's up to you, will you give in to my suggestion? Before you take it down, you burn before I light the fuse. Only a moment.
Sesja sportowa, w związku z tym chcieliśmy podkreślić jej dynamikę, między innymi zmieniającą się lampą R G B, która świeci za mną w różnych kolorkach dosyć dynamicznie. I teraz, żeby nie zabić tego podświetlenia cykloramy, musieliśmy użyć dosyć mocno zmodyfikowanego światła, w tym przypadku dwóch kontr i lampy głównej, która nam doświetli naszą modelkę pole w trakcie sesji. Po co na tych lampach są zmodyfikowane gridami stripy? Ano po to, żeby światło nam świeciło dosyć wąską szczeliną, żebyśmy mieli to światło skolimowane. Tak samo jest w drugiej lampie i tak samo mamy zastosowanego grida w lampie przedniej. W momencie, gdybyśmy usunęli te wszystkie modyfikatory, mielibyśmy tutaj całą cykloramę zalaną białym światłem i tego efektu niestety nie udałoby się w żaden sposób uzyskać.
You shine like millions of coins. You burn before I light the fuse. Only a moment remains, a moment before you take it down. You shine like millions of coins. You burn before I light the fuse. I have this perfect plan. You have this perfect state. You rise and fall. I have to have you before you disappear without a trace. I have this perfect plan. You have this perfect state. You rise and fall. I have to have you before you disappear without a trace. Maybe it's a mistake. Maybe it's a mistake that I'm entering this game today. I don't know where, I don't know where.